Cześć, siema, dzisiaj zapraszam Was na kolejny film, niestety serii bubli. I mam ich troszkę, w sumie to są produkty do ust najbardziej. No i niestety jestem totalnie zawiedziona. Także nie przedłużając, zacznę Wam je pokazywać i zacznę od produktów do ust, po prostu. Wszystkie w sumie dostałam chyba w Glossyboxie i całe szczęście, że sama ich nie kupiłam. Pierwszy to produkt z M U A, jest to po prostu błyszczyk do ust. O, nie cierpię, w ogóle nie lubię błyszczyków, ale nawet nie chcę nic o nim dobrego <laughs> powiedzieć, bo kolor też jest straszny. To jest okropny, okropnie się klei, okropnie w ogóle wygląda na ustach i ten aplikator to jest dla mnie w ogóle nie do pomyślenia. No nie, no po prostu ja nie, ja nie wiem, ja nie mogę nic o nim powiedzieć dobrego. Nie wiem w ogóle, kto, kto lubi może błyszczyki, to się polubi. Ja nie lubię, on się tak klei mocno, brzydko wygląda i strasznie się nakłada, także bubel numer jeden. Bubel numer dwa to teraz ogólnie najnowszy w ogóle nabytek z Glossyboxa. Nie znam w ogóle firmy, to jest chyba Absolute New York Velvet Lippy. To miała być matowa pomadka. Niestety wygląda tak, jakby leżała w sklepie otwarta już przez kurczę dwa miesiące. Nie dość, że kolor to jest taki Barbie Pink, to do mnie w ogóle nie pasuje. To już, no, no już mniejsza. Ale wygląda na ustach tak strasznie, tak podkreśla wszystkie suche skórki na ustach. Tak źle się rozprowadza, że tego po prostu nie da się w ogóle używać. To jest coś strasznego, to jest tak suche, tak tępe, że to jest, to jest po prostu masakra, że oni takie coś dają do pudełek. To jest niewyobrażalne. Nie polecę nikomu, jak ktoś miał styczność z tą firmą, to dajcie znać, bo ja myślałam, że się ucieszę. Ale kolor nie dość, że nie pasuje, to ta formuła to jest coś strasznego. Kolejną pomadką, też płynną, to jest coś, co ja sobie sama zamówiłam w sumie. Jest to też z M U A. I nie trafiłam z kolorem, na pewno, bo myślałam, że to będzie po prostu taki brąz. Na stronie był, wyglądał na brąz. Niestety kolor totalnie mi nie pasuje. Ja nie wiem, mogę zrobić swatcha, ale mam aż strach. I on na ręce może najgorzej nie wygląda. Fakt taki, że to nie jest mój kolor. Ale on w ogóle nie zastyga. To miała być matowa pomadka, która miała zastygać na naszych ustach i ona nie dość, że nie zastyga wcale, rozlewa się po, tutaj po opakowaniu totalnie mocno. Yy, wygląda na ustach strasznie. To jest coś yy, po prostu niesamowitego, jak ona strasznie na ustach wygląda. Nie kosztuje dużo, ale naprawdę nie warto w ogóle inwestować w te pomadki, bo To jest seria M U A Lux, także. A ten kolor to nawet nie wiem, co to jest. Aha, Tranquility. Także to wiecie, że na pewno ten Tranquility wygląda na ustach strasznie i to jest taki, to jest taki beż z pomarańczem, a nie wiadomo co, nie wiadomo z czym. Takie coś. No. Kolejna rzecz to jest też z Glossy Boxa. Jest to Tease Cosmetics. Jest to szminka w ogóle w kolorze takim pomarańczowym. Coral Onyx dokładnie. Niestety nie mój kolor, ale też yy, no powiem, że no niestety nie wygląda dobrze na ustach i ja miałam raz, bo ja nie, nie, nie noszę czegoś, co nie wygląda. Jest to taki bardzo, bardzo, widzicie, Barbie pink bardziej niż, niż to, koral, niby koral, ale bardziej różowy niż koralowy. W opakowaniu wygląda na pomarańcz bardziej. Niestety nie mój kolor i tak jak szybciej ona jest kremowa, ale niestety wszystko podkreśla na naszych ustach i strasznie brzydko wygląda. To od środka to jest dramat. Dramat, <laughs> nie szminka. Tak, kolejna rzecz, też z Glossy Boxa, to jest już nie szminka, ale eyeliner w pisaku. On mógłby się sprawdzić do kogoś, kto ma totalnie duże oczy, dużą powiekę i lubi, wiecie, kreski duże. Bo to jest po prostu pisak, jak marker i nie zrobicie nim cienkiej. Niby na ręku tak. Na ręku zrobicie nią, nim cienką linię. Spoko. Ale na oku to zrobicie od razu takie coś, nie? Przynajmniej ja. Ja nie umiem malować się w ogóle eyelinerami. On ładnie pisze, on jest ładnie czarny, tylko po prostu za duży. To jest po prostu wielki eyeliner, <laughs> z pisak, a nie z marker, o tak, a nie eyeliner, wiecie. Ładnie zastyga, bo jest taki półmatowy. Naprawdę mogłabym nim rysować w ogóle oczka, uśmieszki, w ogóle wszystko. No bo fajnie, ale na oku niestety się nie sprawdza. Może kogoś, komuś, y, co jakieś artystyczne y, maluje tam sobie rzeczy na oczach, to fajnie. Ale u mnie on się niestety nie sprawdza. Ja nie dość, że nie umiem malować eyelinerami nic praktycznie takimi cieniutkimi, a co dopiero takimi dużymi. Także on u mnie się nie sprawdził, dla mnie jest bublem. Kolejna rzecz z Glossy Boxa, nawet widać koroneczkę, to jest Eyeshadow Glossy Mauve i nie wiem, co to jest, Dobner Cosmetics. Nawet wam go nie otworzę. Chyba, bo <laughs> próbowałam już... O! Poszedł. Nie złamałam paznokci. Prawie. I miał być to bardzo ładny, fioletowy mm, cień. Ale po tylu potarciach, okej, jest. Ale na...
Nic, nic, to jest po prostu bubel. Totalnie <laughs> rozczarowujący kosmetyk. Myślałam, że będę miała fajny cień, a tu ząg. Rozczar- rozczarowujący poziom ekspert po prostu. Znika na, na dłoni. Także dobrze, że w Glossyboxie było, nie kupiłam go sama, bo bym się załamała. Kolejną, ostatnią już rzeczą to jest ym, puder z smrżeną. Powiem wam, że myślałam, że będzie fajny. Niestety totalnie się zawiodłam i totalnie nie chcę go używać. I próbowałam go paręnaście razy, próbowałam go też nakładać tą gąbeczką, zwykłym pędzelkiem, ale niestety się nie nadawał. Ja mam w kolorze Sand zero pięć. I on nie wygląda ciemny. No jest coś spoko. Ale niestety, no, tak jak on wygląda na cerze, tak jak on się osiada na każdym naszym możliwym włosku, to jest coś nie do pomyślenia i ja mam dużo lepszych po prostu pudrów, które lubię i które wolę używać, niż trzymać coś takiego, czego nie używam i totalnym bublem. Nie kosztował dużo na pewno, ale no ja, ja już do niego nie wrócę i nawet nie będę próbowała czy ciemniejszych, czy jaśniejszych kolorów. Ja, ja totalnie po prostu nie polecam. To jest moje zdanie i tyle. No. Także tak wygląda moja ręka. E, to były buble i tyle. Ja nie wiem, co mam o nich powiedzieć. To były kosmetyki, które mnie totalnie rozczarowały. Na szczęście, albo nie na szczęście, większość było z Glossyboxa. Także to jest fajna metoda na właśnie spróbowanie jakichś kosmetyków i jak nam się nie sprawdzą, to jeszcze tak nie żałujemy. Także to by było na tyle i zapraszam Was do kolejnych moich filmików oraz do dawania łapek w górę i subskrybowania mojego kanału. Pa!